Od 2 lat w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2 w Wejherowie uczniowie mogą realizować obowiązek szkolny w liceum o profilu policyjnym.
Oferujemy takie przedmioty wiodące, geografia, historia, WOS, które potem dają im jakby szansę na lepsze przygotowanie do egzaminu na policję, do straży pożarnej, do służb mundurowych. Ta klasa jest taką klasą sportową, też można powiedzieć. Duży nacisk jest kładziony na wychowanie fizyczne, na sport. Mają dodatkowe zajęcia sportowe. Też w zeszłym roku i miejmy nadzieję, że w tym roku również, też były organizowane takie zajęcia ze sztuk walki w naszym liceum. Dodatkowo
Nasza uczennica właśnie niedawno zajęła pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o konkurs policyjny na uczelni wyższej w Gdańsku, także jesteśmy tutaj bardzo szczęśliwi i dumni.
Dla młodzieży, która myśli o pracy w policji lub w innych służbach mundurowych, liceum ma pomóc w podjęciu dalszej decyzji dotyczącej wybranego zawodu funkcjonariusza.
Bardzo jesteśmy zadowolone.
Bardzo się cieszymy, jesteśmy zadowolone, szkoła bardzo fajna.
<laughs> Bardzo miła atmosfera, mili nauczyciele, wszystko.
Tak, ludzie w porządku.
Na pewno pomoże dostać się do policji.
Tak.
Jeżeli ktoś naprawdę chce, to warto.
Ciągnie.
I
No i fajnie, no. <laughs> To jest fajny zawód, więc myślę, że warto, naprawdę warto.
Te młode osoby nie żałują swego wyboru. Tak wczesna decyzja o ewentualnym ukierunkowaniu swego zawodu budzi niekiedy zdziwienie w rodzinie, ale też i zadowolenie.
na pewno byli zadowoleni, u mnie bynajmniej.
No.
<laughs>
No, u mnie też, więc.
U mnie zdziwieni byli, chociaż ja właściwie mam w rodzinie policjanta, także poszłam jakby w ślady rodziny, ale byli zdziwieni.
Czyli taka decyzja przemyślana, można powiedzieć.
No tak już od początku, jak zobaczyłam właśnie etykietkę klasa policyjna, także o, idę tam, ale mama właściwie chciała, żebym szła gdzieś indziej, ale udało się.
Klasa druga posiada specjalne mundurki wzorowane na tych profesjonalnych noszonych przez policjantów. Mundurki przeznaczone są jednak na specjalne okazje, a taką z pewnością była wizyta w Komendzie Powiatowej Policji w Wejherowie. Funkcjonariusze szczegółowo ukazali różne aspekty pracy w policji. Młodzież dowiedziała się m.in. na czym polega praca z policyjnym psem oraz jak prawidłowo zabezpieczyć mecz.
Przede wszystkim radiowozy młodzież mogła obejrzeć, policyjne, z których korzystamy na co dzień, radiowóz policjantów dzielnicowych, radiowóz oddziałów prewencji policji, pokaz przewodnika psa służbowego, jak również na sali odpraw młodzież zapoznała się ze sprzętem, który jest używany podczas zabezpieczeń m.in. imprez masowych. Również dowiedzą się, jakie przepisy, jakie dotyczą musztry w policji, jak policjant powinien wyglądać, jakie ustawy nas obowiązują. Te wszystkie informacje, które są niezbędne, by pracować jako policjant.
Dodatkowo każdy z uczniów mógł wziąć ze sobą na pamiątkę odbitkę własnych linii papilarnych wykonaną podczas spotkania przez funkcjonariusza. W trakcie wizyty na komendzie uczniowie chętnie zadawali pytania wskazujące na duże zainteresowanie pracą mundurowych.